Witam. W tym odcinku zaprezentuję Wam aplikację, która na pewno przyda się abonentom Cyfry Plus, a dokładniej aplikację o nazwie T V Program. Aplikacja jest zrobiona bardzo fajnie i dla mnie jest ona, e, bardzo przydatna z tego względu, że jeżeli posiadacie Cyfrę Plus, e, przykładowo możemy wejść w zakładkę Wszystkie i mamy pokazane wszystkie kanały z Cyfry Plus automatycznie. Jeżeli klikniemy w jakikolwiek kanał, na przykład weźmy Filmbox H D, mamy pobrane dane z serwera Cyfry Plus na temat wyświetlanych przez nich programów telewizyjnych. E, automatycznie jest wyświetlany dzień dzisiejszy. I teraz tak, podświetlone jest, tak, no nie wiem, czy tutaj będzie widać, natomiast jest podświetlone troszeczkę na szaro to, co jest najbliższym programem, który będzie emitowany na Filmboxie H D. Jeżeli kliknę sobie w dany program, dostaniemy jeszcze opis i zdjęcia. No, bardzo długi opis tutaj akurat, e, jest to prawdopodobnie jakiś film. Dokładnie jest to jakiś film, dramat. E, mamy podany czas i całą resztę informacji. Możemy teraz dodać go do obserwowanych, powiadomić znajomego. To jest, e, drogą mailową, elektroniczną. Jeżeli, e, chcecie zobaczyć fragment filmu, nie jest to dostępne na wszystkich kanałach, natomiast, e, jest to dostępne przy jakichś tam wybranych programach, które mają swój jakby preview. Ok. Także tutaj w zakładce, w zakładce, przepraszam, wszystkie, macie wszystkie kanały, moje kanały. Tutaj możecie wybrać sobie swoje kanały, które chcecie śledzić i cały czas jest wyświetlane to, co w danym momencie jest emitowane w telewizji. Więc wystarczy kliknąć plus i dodać kanał, na przykład For Fun T V, i zaraz ten kanał tutaj powinien się nam pojawić. Jest na samym końcu, na samym dole For Fun T V. Jeżeli wejdziemy w zakładkę programy, będziemy mieć wyświetlone tutaj wszystkie emitowane programy telewizyjne na dostępnych kanałach w danej godzinie, więc Najbliższa godzina, przypuśćmy, to czternasta i wyświetlają nam wszystkie emitowane w tym momencie kanały. Nie jest to też bardzo przydatne, jeżeli nie chcecie siedzieć przed dekoderem cyfry, które naprawdę te nowe dekodery w H D chodzą fatalnie, wszystko tam się tak ścina, że jest to tragedia. Nie wiem, może ja mam jakiś wadliwy model, natomiast był on już wymieniany dwa razy i dwa razy został przysłany jakiś inny i działa tak samo, więc ja różnicy nie widzę. Możecie wejść także tutaj w ofertę Cyfry Plus oraz w pomoc, gdzie jest tutaj opisana instrukcja dotycząca dokładnie tej aplikacji. Ja przedstawiłem Wam tutaj tak pokrótce, co tutaj w tej aplikacji jest. Moim zdaniem ta aplikacja jest bardzo przydatna, jeżeli ktoś jest abonentem Cyfry Plus, ale jeżeli ktoś nie jest abonentem Cyfry Plus, ma na przykład cyfrowy Polsat i kanały, które są, pokrywają się, można pobrać tą aplikację i dodać sobie właśnie do moich kanałów te kanały, które pokrywają się z Cyfrą Plus, na przykład te, które są w cyfrowym Polsacie. Nie ma z tym najmniejszego problemu i można korzystać z tej aplikacji. Aplikacja jest darmowa, można ją pobrać z App Store bądź ze strony Cyfry Plus, e, całkowicie za darmo. Także tą aplikację Wam polecam. Myślę, że w tym momencie nie opuścicie żadnego swojego ulubionego serialu. Można ustawić sobie też przypomnienia, które wyświetlają się w powiadomieniach oczywiście iPhone'a i tutaj możecie, tu ja mam akurat kalendarz pokazany, natomiast jeżeli chodzi o powiadomienia z programu program T V, będą się one wyświetlać analogicznie pod spodem, jeżeli ustawicie to sobie w powiadomieniach, w ustawieniach telefonu. Także tą aplikację Wam polecam, możecie sobie ją pobrać za darmo, zupełnie za darmo, także myślę, że ta aplikacja będzie Wam przydatna zupełnie w normalnym użytkowaniu telefonu, jako taka aplikacja przypominająca o swoich programach. Ok, myślę, że to by było na tyle i trzymajcie się.